Kurde, co to za głupie zasady.
<laughs>
Akceptuj. Cześć, witamy w kolejnym odcinku.
Witam.
Mamy dzisiaj grę, jak to się nazywa? Patrz.
A, nie wiem.
Skoki!
Skoki, a?
Zagramy. Jak to się gra? I co się tutaj robi? Robi się takie coś. Na tym polega cała gra, po prostu skaczemy. Czekaj, o! O, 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 o! <laughs> Walnął w pachołek.
<laughs>
I sobie głupi ryj rozwalił.
Teraz gra Janus. Nie udało ci się.
Nie weszłaś.
Palił.
Czekaj, zrobimy pająka, co ty na to? No, uwaga. <laughs> O, teraz! Wyszło dobrze. <laughs>
Śmieszna gra.
Co za jeszcze tutaj robić? Chyba jakieś monetki zbierać trzeba.
O,
Nie, nie wysło ci.
<laughs> jakaś reklama.
Głupia reklama, no nie? Bardzo głupia i w ogóle dźwięku nawet nie ma. Z tego co słyszę chyba. <laughs> Ale się wyrąbał w tej reklamie. Ta gra mnie bardzo interesuje, muszę ją zainstalować. Czemu to zasłonięte oczy?
To.
Ty! I nic nie widzisz, jak skaczesz. Skaczesz jak bałwan do wody.
<laughs> A ty co?
Czekaj, robię fikoła do tyłu.
Widziałeś? Bije pęta.
Nie,
O, był fikołek, czekaj, teraz z góry. Aaaa, coś tam wysło.
udało.
Szczerze mówiąc, jestem trochę rozczarowany.
Szczerze mówiąc, jestem trochę rozczarowany.
Patrz jak stoję, jakbym srał.
<laughs> Ja wiem.
<laughs>
Udało się.
Rób salto!
Iwanow pachołka.
Do dupy!
Znowu sra. O! <laughs> Ale walnął. Widziałeś jak walnął?
Widziałem.
No dawaj, dawaj! I patrz, zrobiłeś. Mamy czwarty!
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
Jakie kurde oszustwo, zrobiłem fikoła przecież, oszukali mnie. Oszukało mnie gro, ty kurde głupio, ty kurde baranie ty.
Ty kurwa baranie ty!
No i nie udało ci się, widziałeś?
Połamałem go.
O, udało mi się znowu, teraz ty skacz znowu.
Nie wyszło ci.
Kręgosłup by mu.
Kręgosłup złamać, co nie?
<laughs>
Dobra, to było na tyle widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pożegnaj się.
Siema, 30 tysięcy łapek w dół.
Tak, 30 tysięcy łapek w górę i na razie. Elo mordy.
Cześć.